Cały czas pod wiatr, a mimo to szybkość ponad 40 km na godzinę. Początek był dobry, na podium zwycięzców. Potem było różnie, raz lepiej, raz gorzej. Na trasie wielkiego wyścigu wszystko może się jeszcze zdarzyć. Porażki, zwycięstwa, błyskotliwe ucieczki, zaskakujące rajdy, zmiany w klasyfikacjach. Jedno jest pewne, na całej trasie przez Polskę towarzyszyć będzie kolarzom doping i niesłabnące zainteresowanie publiczności. I jeszcze jedno. W tej pięknej imprezie jak zwykle nie będzie pokonanych. Będą zwycięzcy i ci, którym tym razem nie udało się zwyciężyć.